Cześć, z tej strony Natalia Modzelewska. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo przez Was wyczekiwanym, czyli jak zacząć trenować freestyle. Postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie na podstawie własnych doświadczeń i metod, jakie stosowałam. Dowiecie się, na jakim etapie można zacząć, jaką rozgrzewkę wykonywać, poznacie najlepsze elementy do nauki na początek oraz dowiecie się, jak zwiększyć wytrzymałość, poprawić płynność, czy też jak często trenować. Czyli taka mała encyklopedia wiedzy na temat freestyle w jednym materiale. Zapraszam do oglądania. Na początek wyjaśnię, czym jest w ogóle freestyle. Freestyle jest to odmiana kalisteniki czy też street workoutu, w której łączymy ze sobą elementy statyczne i dynamiczne w jedną całość, czyli tak zwane combo, na poręczach, na drążku czy też na ziemi, dodając do tego indywidualne flow, czyli styl. Fundamentalne podstawy siłowe, czyli kiedy można zacząć. Zaczynając przygodę, powinieneś posiadać fundamentalne podstawy siłowe, czyli mieć za sobą okres, w którym przygotowujesz swoje ciało do pierwszych elementów. Fundamentalnymi, wszystkim Wam znanymi ćwiczeniami są oczywiście dipy, pompki, wznosy nóg czy też podciągnięcia. Ćwiczenia bazowe są również bardzo ważne w późniejszych etapach, dlatego zalecam wplatanie podstaw w swoje treningi, niezależnie od poziomu zaawansowania, chociaż raz w tygodniu. Rozgrzewka pod freestyle. Rozgrzewka jest nieodłącznym elementem każdego treningu. Przygotowuje nasze stawy oraz układ nerwowy na intensywny wysiłek. Stawami, które będą podlegać największym obciążeniom, będą barki, łokcie oraz nadgarstki. Czyli są to miejsca, na których powinniśmy się skupić najbardziej. Dodatkowymi ćwiczeniami adaptującymi pod między innymi pewne elementy dynamiczne, które wykonujemy na odkręconych barkach, będą dyslokacje na ziemi oraz na stojąco, czy też German Hang. Zawsze należy pamiętać o tym, jak ważna jest rozgrzewka. Nigdy nie zaczynaj treningu bez wcześniejszego przygotowania. Skuteczny trening to przede wszystkim dobrze zaplanowany, mądry trening, który uchroni Cię przed ryzykiem kontuzji. Przedstawię Wam teraz podstawowe elementy freestyle, od których powinniście zacząć.
Jak rozplanować sobie elementy, których chcielibyśmy się nauczyć, czyli ustalenie i wypisanie celów. Rozpisz wszystkie elementy, jakich byś się chciał w najbliższym czasie nauczyć. Podziel je najlepiej na parę kategorii: drążek oraz poręcze, elementy statyczne oraz dynamiczne. Pozwoli Ci to lepiej zorganizować treningi. Wybierz z kategorii po dwa, maksymalnie trzy elementy, jakich byś się chciał nauczyć. Dzięki większemu skupieniu na konkretnych celach będziesz w stanie szybciej się uczyć. Pojedyncze elementy kontra elementy w combo oraz początkowe kroki we freestyle. W miarę upływu czasu, z którym będziesz się uczył nowych elementów, a ich zasób zacznie znacznie się powiększać, nadchodzi czas, aby zacząć łączyć je ze sobą. Zacznij od dwóch wybranych elementów i staraj się przejść z jednego do drugiego bez żadnej przerwy. Eksperymentuj, zmieniaj kolejność, dodawaj nowe elementy do Twojego pierwszego combo. Zauważ, że elementy statyczne, które bez problemu potrafisz zrobić osobno, mogą sprawić Ci trudność, jeżeli wykonasz je w combo. Tak właśnie, po kolei przyzwyczajamy się do nowych kombinacji, wraz ze wzrostem elementów combo zwiększasz swoją wytrzymałość, która będzie niezbędna w dalszym etapie. Powtarzaj kombinacje po parę razy, starając się wykonać je płynnie, a z czasem wyrobisz sobie nawyk tak zwanej automatyczności. Cały czas sprawdzaj swoją technikę wykonywania elementów. Jeśli chodzi o dynamikę, bardzo ważną kwestią będzie tak zwana miękkość wykonywania elementów. Ze względu na to, że w street workoutie posiadamy drążki, które nie są elastyczne, w przeciwieństwie do gimnastyków, nasze stawy są bardziej narażone na szarpnięcia oraz absorbują znacznie większe przeciążenia. Staraj się łapać elementy równo, na dwie ręce, lądując twarzą oraz całym ciałem do drążka. Łap elementy na w miarę prostych rękach, nieco dalej od drążka, aby zapobiec szarpnięciu.
Teraz bardzo ważny tip. Im bardziej równolegle jesteś do podłoża, tym mniej energii przy złapaniu absorbują Twoje barki oraz łatwiej przechodzić Ci z jednego elementu do drugiego, ponieważ nie wytracamy pędu. Jak często trenować i jak ułożyć trening? Rekomenduję maks trzy lub cztery treningi typowo pod freestyle w tygodniu, gdzie cztery jest to już liczba dedykowana dla osób bardziej zaawansowanych. Trening poprzedzony rozgrzewką powinniśmy zacząć od próby nowych kombinacji, powtarzania starych, czy też eksperymentowania z jakimiś nowymi kombosami. Następnie przechodzimy do nauki prób nowych elementów. Jeżeli są one bardzo wymagające, możemy zacząć nimi trening. Na koniec możemy zabrać się za elementy statyczne, wprawki czy też ćwiczenia wzmacniające. Rekomenduję jednak wykonywanie głównych elementów statycznych w całkiem osobnych blokach treningowych. Na koniec możemy dodać w jednym z treningów w tygodniu ćwiczenia bazowe. Pamiętajmy również o rozciąganiu oraz ćwiczeniach poprawiających mobilność. Osobiście stosuję taką metodę, że rozciągam partie, które nie brały udziału w treningu. Jeśli jest to trening freestyle, no to na przykład jest to skłon, pancake czy też rozciąganie bioder. Niestety trening freestyle niesie za sobą spore ryzyko, szczególnie jeśli mówimy o osobach, które regularnie biorą udział w zawodach. Dlatego w takim wypadku, jeżeli planujecie czynne starty w zawodach, należy dodatkowo skupić się na mobilności oraz rozciąganiu, dbaniu o prawidłowe wzorce ruchowe oraz prawidłowym odżywianiu, czy też współpracy z fizjoterapeutą. Jeżeli w jakimś miejscu pojawi się ból, polecam od razu szukać przyczyny, gdyż bagatelizowane bóle stają się przyczyną większych problemów. Mobilność pod freestyle. Ćwiczenia rozciągające oraz zwiększające mobilność powinny być nieodłącznym elementem waszego tygodnia treningowego, ponieważ stawy przyjmują bardzo duże obciążenia i szarpnięcia. Wiele elementów dynamicznych w późniejszym etapie bazuje na tak zwanych dyslokacjach i wymaga dodatkowej pracy nad mobilnością. Sugeruję wpleść parę ćwiczeń do rozgrzewki głównej, natomiast dłuższe sesje rozciągania wykonywać w dni nietreningowe. To by było na tyle w tym materiale. Dajcie znać, czy Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zadawajcie je w komentarzach. Postaram się w miarę możliwości odpowiedzieć. Zapraszam do subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi nadchodzącymi materiałami. Do zobaczenia.